Tutaj fajnego Sand Kinga do testów. Zobaczymy, jak zadupca.
Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana.
Nie, nie ma podjazdu. Nie ma podjazdu.
No, jak widać, trochę chujowo, ale daje radę taką sportową formę jak teraz. Kolejny plus to poskoczek pojebany.
Hej. O kurwa.
Jak widać, można nim wyrwać niejednego lamusa w longu.
O kurwa. Super.
Idealnie również rozpierdala stację na strzała. Równie dobrze jest no, typ do nurkowania. Ogólnie auto super. Nawet poleca się go moi 10 na 10.